Witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam telewizor model dwa tysiące dwudziesty, seria sześć, Q L E D. Jest to Samsung o przekątnej ekranu czterdziestu trzech cali i jakości obrazu cztery K Ultra H D. Telewizor posiada H D R dziesięć plus oraz Picture Quality Index trzy tysiące dwieście. Oprócz tego tuner D V B T dwa, D V B S dwa, D V B C oraz analogowy. Telewizor posiada system dźwięku przestrzennego oraz dwa głośniki o mocy dziesięć watów każdy. Z funkcji sieciowych i multimedialnych, o których warto wspomnieć, to Smart T V, Wi-Fi, D L N A, H B B T V, przeglądarka internetowa, Bluetooth, Wi-Fi Direct, Smart Hub, Apps, SmartThings, Facebook, Netflix, YouTube, H B O Go i wiele innych. Liczba złączy H D M I w telewizorze to trzy, natomiast liczba złączy U S B dwa. Dodatkowo telewizor posiada złącze do modułów kart C I. Przekątna ekranu to czterdzieści trzy cale, czyli sto osiem centymetrów i format szesnaście na dziewięć. Jakość cztery K Ultra H D trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt. Jakość obrazu jest naprawdę bardzo dobra. Czysty, wyrazisty, żywy i dynamiczny obraz. Dźwięk telewizora jest naprawdę dobry. Głos, muzyka czy filmy są naprawdę bardzo wyraźne i czyste. Zapraszam wszystkich do oglądania dalszej części filmu.